Przejdziemy się może tutaj po parku maszyn, aczkolwiek będzie to dosyć utrudnione, bo ludzi jest dużo. W tym momencie mamy taką krótką przerwę, znaczy przerwę dla widzów, bo jest briefing dla zawodników. Aut jest ogromna ilość. Szczerze powiedziawszy, nie pamiętam, kiedy ostatni raz było tak dużo samochodów. No tutaj, no dla mnie petarda. E30 w pakiecie oczywiście M3, nawet szerszy niż M3. I co tutaj dalej? E36, E36. Transporter to chyba nie lata, tak mi się, znaczy nie lata może w drifcie, tak mi się wydaje. Tutaj drugi. 4.6, 4.6. Puśćcie tutaj, można nawet prawie po drogach jeździć, no trochę może i lampy by nie do końca. Ale tam może by się diagnosta nie skapł. Tutaj ledziki. Chyba nawet E54. Tak jak mi się wydaje, albo 52 TU, coś w tym stylu. Co, lecimy sobie tutaj dalej. BM-ki, BM-ki, trochę Japonii też oczywiście jest. Tutaj 1.0 EcoBoost od Forda na pewno. Lecimy sobie dalej. Kiedyś mocno się interesowałem tematem tych olei sort. Jeśli kojarzycie, to prawdopodobnie było tylko kilka firm lub jedna w Polsce, która to sprowadzała. Tutaj co to będzie? To też będzie, myślę, jakieś 1.2 TCE od Renault, tak przynajmniej to wygląda. Lexi chyba tutaj nie lata. Fajne malowanie. Dobra. I tu chyba Alfa, jak dobrze pamiętam. Krystiana, tak? Dobrze pamiętam. Kurczę, chłopak lata każdy tutaj trening. Każdy praktycznie przejazd on jechał. 165 opona to na pewno. Na pewno 165, nie większa. Oczywiście żarcik, mam nadzieję, że tutaj czaicie, co ja tutaj gadam. Idziemy sobie dalej. Słyszymy chyba jakiś tam czeski język, bo jesteśmy blisko czeskiej granicy. 4,6. No tutaj lampa myślę, że spoko świeci. Ustawilibyśmy to na stacji. O, uwielbiane tutaj na BMW Syndykat. Powiedziałem, miałem nie mówić. Osobne reflektory, w sensie osobny kierunkowskaz. Lecimy sobie dalej. Kompakt. E30H. Znów 4.6. No BMki są tanie, po prostu wszyscy umią to zrobić, wszyscy umią, znaczy wszyscy. Łatwo to ogólnie ogarnąć, wszyscy prawie tym latają, tu mam trochę Japonii. To chyba nie lata, tak mi się wydaje, bo byłaby szkoda. Lecimy sobie dalej. Przedtem tam widziałem w ogóle, że było auto po pożarze naprawiane.
Tu M50.
Jeśli świat się kończy, proszę nie budź mnie, yeah.
Na pewno M50 rozwiercona, 3.1.
Jutro już nieistotne jest, więc za to
Park maszyn oczywiście jest dalej, wiecie, ten film nie ma nic wspólnego z logiką, znaczy w sensie z jakimś tłumaczeniem, wiedzą. On jest taki chilloutowy, przejście się tutaj po placu, więc jak oczekujesz tutaj jakiejś merytorycznej wiedzy, to z chłopakami gadałem, myślą sobie do tego auta wrzucić izolację LPG jako reklamę, żeby na tym latać. Poprzednio mieli E30 w gazie, teraz już mają tutaj w benzynce. Dobra, idziemy sobie dalej. Po prostu chcę pokazać, co tutaj jest tak naprawdę. Cztery tłumiczki, pewnie 1.6. EcoBoost. Ktoś pamięta z 12 lat temu, jak na właśnie chyba Drift Open albo BMW Drift Day w Częstochowie, gdzie to było wtedy? W Wyrazowie. Wleciała sobie takie kombi 2.8, przelecieć przez tor. Fajne to było, pamiętam to jak dziś, znaczy tak mi się wydaje. Dobra, no to zobaczmy sobie dalej. Tak jak mówiłem, samochodów jest tutaj ogromna ilość. Zdecydowana większość BMki, tak jak już mówiliśmy. Ale nie wszystkie. Przedtem tutaj była naprawiana jakaś BMK. O, to chyba nawet ona, na pewno. Po pożarze. Znaczy chłopaki ogarnęli. Tam z tyłu też oczywiście jest. Nie wiem, czy już tam pójdziemy. Jest tego naprawdę tutaj dużo. A wy czym jeździcie? Może zostaw info w komentarzu. To chyba nie lata bokiem. Zostaw info, ale to już może. Zostaw info w komentarzu, czym ty jeździsz. O, taki przód wygląda. No, naprawiany. Tutaj jakiś szybki serwis, pewnie wymiana silnika, 10 minut. O, chłopaki tutaj na drifcie ogarniają, to na pewno może latać bokiem. No i tak, tutaj ostatnie auta i tutaj już ostatnie zespoły. Oj, nie policzyłem tego. Ktoś liczył, ile tego jest? 50, 70, 44. Lecimy sobie dalej. Japońskie smaczki, plus tutaj standardowy kebabik. Miałem tych chyba kebabów z 10. Muszę zobaczyć, czy mi się telefon nie wiesza, w sensie film.